Hej Wszyscy, witajcie w nowym odcinku. Zagrajmy we Max Payne 3. Jak widzicie, postanowiłem kontynuować od miejsca. Praktycznie takiego samego jak skończyłem poprzednio. Dosłownie podczas nagrywania poprzedniego odcinka od razu nagrywałem ten. Później zrobiłem tylko krótką przerwę. Ha, tam się ktoś wysadził. Granat był przeznaczony pewnie dla mnie następni idą no tak, ale nie będę już tamtych wykończył, wiecie o co chodzi jakiś, podczas nagrywania poprzedniego zrobiłem tylko przerwę w nagrywaniu krótką i nagrywałem po, po chwili od nowa tutaj poszedłem trochę innym podjąłem trochę inną próbę niż poprzednio nie poszedłem na hura, ale Niestety praktycznie raz zdołali mnie zabić, więc prakty... prawie mnie zabili, lecz no jakimś cudem mi się udało przeżyć. Dobra. Tutaj pozbieram sobie amunicji trochę, ale wezmę ten nowy karabin, może się przydać. Przeładuję sobie, no co teraz mogę iść No, tylko 20 naboi ma ten karabin Ale, da się przetrwać Dobra A ja cofnę się na chwilę Jakby już zaczęli strzelać, ale dobra Tam ja radę się jeszcze cofnąć, ale jakby się jakąś... Dziwnie zamknęło za mną Dobra, zejdę sobie na dół Jest tu coś? Tak, nic nie ma, dobra o Jezu już strzelają nawet Dobra, muszę się jakoś schować jak to przyszło, że przerwało mi... mi skok No to już było dziwne. Już miałem pełny magazynek No dobra, jeszcze raz Mam nadzieję, że... Nie wiem dlaczego musieli tego ogony kilka razy jeszcze. O Jezu, granat. Dosięgnął mnie, ale nie zrobił mi żadnej dużej krzywdy. Dobra, no lepiej tutaj się chować, nie będę tam się wyrywał. A, ten już tu próbował. Wstępny. O jezu kolejny granat o, Blisko było ale jeszcze daleko Dobra tutaj mi się udało go zabić o, Widziałem kolejny granat o, Udało się przeżyłem tutaj, żeby zabić tamtego sam z tamtą do bruździ dobra, no, ty w no, tu wysadzimy w butle z gazem co by było, no, jak widać wywołało moją reakcję łańcuchową o Jezu udało się, zabijam go to gazem Dobrze Granat, granat Dobra, granat mnie nie sięgnę Jeszcze tam też kolejny granat A, Dobra Co oni się z tymi granatami uparli? A no jezu, no i jak? Teraz nie niby mnie trafił. Dobra. Nie będę się nad tym zastanawiał 5 godzin. Czy ile gram dalej. Próbujemy. W końcu się uda do cholery. Na razie widzę gra jeszcze nie idzie mi na łatwiznę. Nie dała mi jeszcze środków przeciwbólowych. Dodatkowej amunicji. Nie wiem czy wspominałem już, nie pamiętam dokładnie, ale krajak Ci już nie idzie, daje wsparcie w postaci środków przeciwbólowych i, I dodatkowej amunicji do broni. Można sobie jakoś ułatwić próby przeżycia, właśnie. O, tu już kolejny się zakrada, ale ja wyjdę mu naprzeciw. Hej, koleś, co chciałeś coś tutaj? Jak widać, to był błąd. Skur... Chce mi się przeklinać już, ale no, dobra. Wstrzymam się jeszcze. Na końcu na pewno mi się to uda przejść. Ja, już widać gra zaczyna no, mnie traktować trochę łagodniej. Stąd środki przeciwbólowe dodatkowe. No w dzięki Bogu nie ma tutaj tu takiego pytania jak God of War. Czy chcesz sobie ułatwić grę? ja bym tak wybierał nie, ale pamiętam, że jak grałem w God of War 3 na Tytanie, gra pytała mnie, czy chcesz sobie żyć na łatwy. Podchwytnie pisało, że zmiana tylko wpłynie na walkę, a się później okazywało, że całą, później całą grę przechodziłem na łatwy i musiałem, musiałem zaczynać całą grę od nowa. Tam wtedy robiłem właśnie trofeum do przejścia gry na tytanie. Wtedy to naprawdę mnie to tak wkurzyło, że myślałem, że... ...trzaskam płytę o podłogę. Na szczęście wytrzymałem nerwowo dobra, trzeba, trzeba wziąć te środki przeciwbólowe, bo to już krucho ze zdrowiem mam nadzieję, że w końcu się uda, bo kolejny raz nie zamierzam tego przechodzić tam też dostał. Jeszcze ktoś wyjdzie, czy... Czy ja mam wyjść? Nie wiem, czy spróbować można. Ale wyjdę ostrożnie. Chyba czysto. Mnie w połowie. Tego jest tu się schować i... jest, a nie ma tutaj niestety środków Dobra, trudno Przeżyję a, No, nareszcie koniec Przynajmniej tego Bo z tego co ja tu widziałem, to tutaj też będzie niezłodnie i zabawa że tak powiem no dobra rozejrza się tu jeszcze i szukam sposobu przejść dalej po co ja tu wchodziłem zobaczę jeszcze tutaj w w tej chałupie czy coś jest Nie, tylko pistolet Mam painkillerów jak nie ma tak nie ma A, idź to tak. Gdyby to ktoś powiedział Panie daj pan spokój albo panie idź pan na no, owiecie gdzie Dobra, aktywuję dalszą drogę Trzeba gonić tych skurczybyków. Wciąż z Wciąż uciekam z Fabianą. Widzieli mnie niestety. Tam, Nie, już dalej, tam. A, Jezu. musi się, mam nadzieję, że uda się tutaj już odbić. Tak, nieco co ja normalnie? Znaczy no nie... Trochę się tu ...drażony właśnie, bo... bo boli, liczę cały czas czy uda się tu odbić. Dobra. O, spróbuję tutaj. spróbuję tutaj jakoś po cichutku. Ale raczej się za bardzo nie dało. O, a te to co tam płyną. Ale jak to? Jednym strzałem, miał snajperkę, czy co do cholery. Dobra, jeszcze raz. Tym razem karabin, a nie pistolet. Ile to jest pocisku to dosyć mało, tylko 42 w zapasie Teraz spróbuję tu jakoś schować, coś mi się uda. się przyznam szczerze i znowu normalnie nerwy wysiadają jeszcze raz spróbuję ale tym razem z pistoletem tylko bo mam więcej amunicji Próbuję, teraz tak. A i teraz z tamtej strony, nie zauważyłem. A ja to mam pomysły. Dobra, kolejna próba. Ciekawe, czy gra już idzie na rękę? Tak. Dziękuję bardzo. Zawsze przydadzą mi się środki przeciwbólowe Dobra, idzie tam koleś? ja idzie już Dobra, wpadł Tym razem mi się nie uda Przeżyję. Udawało przynajmniej. Dobra, tak, tym razem przeżyję. Tak! Dobra, udało się. Odpłynęli. No, tak, z tej strony nigdy nie idzie. Z tamtej już nie płyną. Dobra, mogę wyjść. Przynajmniej na chwilkę. Nie schowam się jakoś Wzięłam średni przeciwbólową, ale mogę mieć problem A, wezmę ten rabinę nowy od tego kolesia Zobaczymy co to jest To już jeden chciał mnie podejść Dobra, ten to spadł jeszcze mnie tam trzymają na muszce Ośrodków przeciwbólowych nie ma Bo zużyłem A więc też w magazynku już za małą Chciałem powiedzieć że za dużo nie ma. No. 92 w zapasie. A. No tutaj tej mnie wchodzi tylko 20 naboi. O jezus. Mam przerąbane. O boże boże jak zaraz dostanę. Uf. Się. Dobra, schowałem się. Dałem radę się schować. Tam jeszcze się schowam. Tylko nie idzie dobrze namierzyć. Póki co nie mam za wesołej sytuacji. Jak nie znajdę zaraz pane killerów, to mam dupę ugotowaną Zobaczmy tu. A, kawałek złotego miniguna 2CKM-u. Tu nic nie będzie, co normalnie mam dupę zimną, już nic nie zdjąłem. A, ah, painkillery już nareszcie. Wezmę je od razu już. Później nie mieć problemów. Dobra, trochę amunicji sobie zabrałem. co, tutaj były butle z gazem, można było w nie celować. Tak, gdybym ja jej tylko wcześniej zauważył, to by było git. Płyną Przybiegły przed chwilą na coś Stąd nic nie ma A! Wiedziałem, że pójdą W zasadzie nie mogę ich trafić, o Dobra, przeładował Cholera No dobra, już są poza zasięgiem, no nie To jest dobrze A, czyli siedzę następny... A, walnę ci ponowę, że Czasami takie dźwięki jakby to predator był kurde Dosłownie identyko Jak zauważycie to Normalnie jesteście wielcy No nie wiem jak wy, ale ja od razu skończę z predatorem za tym kulerstwem, że tak powiem. Ja bym A Sprzątnąłem go, ale już mi ktoś tutaj chciał nabruździć to ostro. A, ty mi chciałeś nabruździć, frajerze. Dobra, sprzątnąłem go mi się nie przyda Tam jest, tam jeszcze jeden Jeszcze ze strzela A, dostał Dobra Idę ostrożnie, jak zawsze, zresztą Jeszcze tam jest, myślałem, że dostał to już jakieś inni tam zdąży przyłócić no, teraz nie żyje nie ma dojścia ale... Jezus Maria schować się o, o nie, co ja zrobiłem przed chwilą kurde mam nadzieję że nie będą musiał od nowa zaczynać no nie, no bez jaj no dobra, ja w tym miejscu kończę odcinek, mam dość, trzymajcie się ludzie, zobaczymy się w następnym.